Święty Jan Paweł drugi, cykl poświęcony Bogu Ojcu. Stworzyłeś nas, Panie, dla siebie i niespokojne jest nasze serce, dopóki nie spocznie w Tobie. To słynne stwierdzenie otwierające wyznania świętego Augustyna dostatecznie wyraża niezbywalną potrzebę szukania przez człowieka oblicza Boga. Doświadczenie to potwierdzają różne tradycje religijne. Poszukiwanie Boga dokonuje się jakby po omacku, jak powiedział święty Paweł Apostoł. Należy zatem mieć na uwadze owe światłocienie doświadczenia religijnego przy świadomości, że jedynie pełne objawienie, w którym ukazuje się sam Bóg, może rozwiać cienie i niejasności i zapalić światło. Bóg często użala się, iż jego ojcowska miłość nie spotkała się z należytą odpowiedzią. Pan przemawia: wykarmiłem i wychowałem synów, lecz oni wystąpili przeciw mnie. Szukaj Jego oblicza. Szukam, o Panie, Twojego oblicza. Poszukiwanie oblicza Boga jest drogą niezbędną do przebycia, którą należy przemierzyć ze szczerością serca i stałym oddaniem. Jedynie serce sprawiedliwego może znaleźć radość w poszukiwaniu oblicza Pana i w nim może więc odbić się ojcowskie oblicze Boga. Przestrzegając prawa Bożego, człowiek korzysta w pełni z opieki Boga Przymierza. Niech Pan rozpromieni oblicze swe nad Tobą, niech Cię obdarzy swą łaską, niech zwróci ku Tobie oblicze swoje i niech Cię obdarzy pokojem. Jezus stawia siebie w sposób całkowicie wyjątkowy w relacji do Ojcostwa Bożego, objawiając się jako Syn i proponując siebie jako jedyną drogę, która prowadzi do Ojca. Poznanie Jego samego oznacza poznanie Ojca, ponieważ Ojciec działa przez Niego. Apostoł Jan z wdzięcznością i wzruszeniem mówi: Popatrzcie, jaką miłością obdarzył nas Ojciec. Zostaliśmy nazwani dziećmi Bożymi i rzeczywiście nimi jesteśmy.